Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. A jeśli nie chcecie przegapić więcej tego typu materiałów, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału Must Blast. Zachęcam także do zobaczenia mojego profilu na TikToku Must Blast, gdzie link możecie znaleźć w opisie pod filmem.
Serio? Naprawdę? Fascynujące, dziękuję panu. Ale numer. Nagrałeś to wszystko, Jimmy? Cóż za cenny wywiad. Nasz świadek widział, jak heroska syndykatu nie zdołała powstrzymać trwającej zbrodni. Co może być tak ważnego, że Superwoman zostawiła na wolności Harley Quinn i Jokera? Superbohaterowie zwykle tak nie robią. W żadnym wypadku.
Nie.
Za kulisami dzieje się tu coś większego, a my zaraz odkryjemy, co dokładnie.
Haha! To cię mam! Teraz trzeba zrobić to, cośmy powinni byli dawno zrobić. To na nią ma...
Moja laska! Chyba sushi przyjechało!
Co się dzieje?
Aha! Oto połów dnia!
Harley, nie!
Zielona pani, wielki potwór szaleje na morzu.
Potrzebujemy schronienia. Przyjmijcie nas w sali zagłady, póki się nie dowiemy, czego chce.
Na morzu groźnie! Ukryj nas!
Co? Nie! To monstrum zabrało salę zagłady i moją przyjaciółkę. A wy pomożecie mi je odzyskać. Nieprawda? Dokąd oni ją zabierają?
Harley!
Dziwne imię dla mątwy.
A, więcej gości! Są twoi, Max! A! Jeszcze pożałujecie nadepnięcia mi na ogon, wy nędzne szkarłupnie! A!
Nikt nie będzie nam kradł przyjaciół.
Poddaj się, królu mórz. W oceanach jest miejsce dla jednego monarchy. Mnie.
Dobra, dość gadania! King Shark czuje głos!
Wasza bezcenna baza należy już do mnie wraz z całą zawartością, włączając waszych koleżków. Ostrzegałem, prawda?
Ej, a ty znowu dokąd, królu mórz? Strach obleciał?
Chyba chcę zrzucić resztę tej brudnej roboty na pupilka.
Ha! Niech będzie! King Sharka nie pokona byle przerośnięta ośmiornica!
Choć bardzo podziwiam ten entuzjazm, rybi trupu. Pokonanie tego stwora może wymagać głębszego zastanowienia.
No to zagrajmy w zielone.
A, teraz wie, że z nami się nie drażni!
Nie byłbym taki pewien. Jak sądzę, król mórz kontroluje ośmiornicę jakiegoś rodzaju telepatią.
Nie macie śladu szans! Mam tu niespodziankę! Żałujecie już tych podchodów, prawda? <laughs>
Ten przeklęty morski wilk jest nawet gorszy od Aquamana.
Połączyli swoje moce. Być może gdzieś w okolicy jest coś, czym zdołamy ich obydwu pokonać.
Co powiesz na zabaweczkę dla twego mackowatego przyjaciela? Nie masz nic przeciwko?
Co? Co ty wyprawiasz? Nie! Przestań, bestio! Na nich! A, niech to! Jeszcze zobaczycie! Król mórz nie przegrywa!
Ej, czy on się próbuje zerwać przed końcem imprezy? Hej, patrzcie, kto zdołał uciec!
King Shark? To ty? Moment! Ivy! Jej! Przyszliście mi z ratunkiem!
Potem sobie porozmawiacie. Na razie mamy do odzyskania skradzioną bazę superzła.
W porządku. Ja zostanę z Harley. Wy dwaj biegiem za nim.
Ha! Za świeżym mięsem! <laughs>
Wygląda na to, że przeszli tędy. Znajdźmy jakąś drogę.
I nadal próbujecie? Nie sądziłem, że mieszkańcy tej ziemi są aż tacy głupi!
Myślę, że za chwilę dowiesz się o nas sporo nowego.
Tak jak to, że ja to rekin! Rekin król! Ja!
Teraz zobaczycie, czemu to ja jestem władcą oceanu! Macie głęboko przechlapane! A, trafiony, zatopiony!
Nadal chcecie się ukryć, chłopaki?
Przezabawne, Ivy. Odzyskałaś koleżankę, więc się zabieramy.
Trochę w lewo! Jeszcze trochę!
Ale dość bzdur! Hmm? Niezłe wdzianko, Lex!
Jeśli syndykat zbrodni może nas znaleźć, musimy atakować. Prawda, że dzięki nim mamy z głowy ligę, ale trzeba pokazać tym oszustom z Ziemi trzy, jak tu załatwiamy sprawę. Czas odkryć, co zamierzają, bez zwłoki ich usunąć i uczynić świat naszym.
Tak! No!
Dorwijmy ich! Ukrywają się w bazie w LexCorp. Trzeba się tam dostać. A, świeżyna. Patrzyłem, jak nabierasz mocy. Robi to wrażenie.
Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć o zostawieniu łapki w górę, jak i zostawieniu subskrypcji na kanale oraz o zerknięcie na mój profil na TikToku MastBlast.